Tutaj również najbliżsi współpracownicy pana burmistrza, ale i szanowni goście, którzy tu jesteśmy. Człowiek, który przejeżdża przez daną miejscowość, przez Kolno, jego i widzi to, co się w Kolnie zmieniło w ostatnich latach. Myślę, że większość poza panem komendantem to jesteście rdzenni kolniacy i tu żyjecie od lat. Ale ja jestem od dziesięciu lat, pan komendant dużo krócej. I ja tylko widzę, jak Kolno się zmieniało. I teraz wracam do tego człowieka, który przejeżdża przez Kolno, jadąc na Mazury w czasie wakacji. W te wakacje, w poprzednie, i widzi, jak się to Kolno zmienia. To jego tak naprawdę, yy, przepraszam, nie obchodzi radny taki, radna taka, jako jednostki. Tylko jak owi radni współpracują z sobą. Bo imiennie nawet i burmistrza nie wszyscy muszą znać. Ale wiedzą, że tu są ludzie, którzy tak z sobą pracują, że owoce ich pracy widać. To, że się spierają, to jest normalne. Nawet gdyby nie było opozycji, to byłoby źle, bo można byłoby w samo uwielbienie wpaść i pójść błędną drogą. Więc opozycja jest potrzebna. Tylko żeby w pewnym momencie, kiedy coś zostanie uchwalone, to było robione. I to właśnie widać. I za tę współpracę, którą my jako, ja tu mówię teraz o sobie też jako jeden z mieszkańców Kolna, yy, widzimy i doceniamy wymienione te ulice. Ja mam choćby, yy, widzę to idąc po Kolendzie, gdzie na yy, Słowackiego tonąłem w błocie parę lat temu, a teraz w pantofelkach w czasie kolendy mogę przejść i w wielu innych miejscach. I za te inne wymiary współpracy, które, których doświadczam, tutaj wspomniane właśnie Plac Wyszyńskiego, parkingi, zagospodarowanie wokół, wokół kościoła jednego, wokół kościoła drugiego, za pomnik, który, który stanął obywatela tego miasta honorowego, dzisiaj już świętego, za pomoc niepełnosprawnym, których doświadczam i z racji i z Urzędu Miasta, i ze starostwa, znaczy ja, nie ja, tylko ci niepełnosprawni, którzy mogą się spotkać z sobą i siebie wzajemnie umacniać. I za te efekty, które są widoczne, serdecznie Państwu dziękuję po prostu. I oby tak dalej.
Dziękujemy za tak